Nawinę prosto w głowę, mam tu przemowę, słowem dosłownie, że tam w głowę wpada i się miękło, tutaj sięgło, sięgło, sięgło sedna, tutaj wchodzi wszystko, tutaj kolebka, tylko jedna wlepka, tutaj to nawijam, że tam zlepka, zlepka tu wyrazu, wyrazu, nie czaisz bazy, tutaj włazu nie ma do otwarcia, na to to przetarcia, otarcia sprawie, tutaj wiem to, wiem to, Wrocławie, że tam bawię, bawię się umysłem, zmysłem, szarym, szarym, przez to cisnę, cisnę, przez to przegląd, wisnę, tutaj za lewiznę ci nie płacą, godziwie, że tam kurwa, bazar niechciwie, że tam tym, a tu dalej piwem, tutaj wiem to i jest troskliwe, tutaj wokliwe, tutaj ruchliem, zapierdalam kurwa i to kolejnym tu buchem, muchem, tutaj murem za tym stoję, projekt tutaj i się nie boję, że tam woję, zwoję, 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 wkręcę, wkręcę wersem i dopiero sensem dobiega, dobiega, dobiera kurwa, że tam rzecza, zeżrą, przestrzą, tutaj wszystko wybiega, tutaj wiem to i to biega, o to wszystko miegasz. Miewasz takie stresy, tutaj łez, przelebany niesyp, niesyp, kurwa, posypane grochem, że tam dalej, o tym, po tym, przemowę, mowę i to rozpierdala głowę. Ja wiem, że to i tak leci w tle, nieźle, zwięźle i tu jest lepko, tutaj wersją, że to wszystko niedojebką ważne. Ważne, że jest przekaz, nie narzekaj, bo to jest udręka, nie czekaj, kurwa na nic, bez granic, zawiść, pierdolona zawiść, nie tak to zostawić, nie tak to postawić, na chwilę, że tam wybiję, wybiję tego, kryję, kryję, wije, wije męża, tutaj zawężam, zawężam koło i to tu zwyciężam, na tym jest wesoło, tutaj grzmotem zapierdalam, tutaj hołotę wypierdalam, na tym tarcie, tutaj na tarcie, mam to piękne, kurwa, że tam zawsze to jebnę, tutaj przekaz jebnę, takim zwrotkę zapierdalam, tutaj motyw kropkę, kropkę, tutaj na i, że tam chyba się kurwa w głowie śni, że tam przekaz nie narzekaj, nie narzekaj, nie zrzekaj się modlitw, tutaj pomodlić możesz się do Boga, ale kurwa patrz, tutaj wrogo na wroga, że tam bardziej ogar, ogar to wszystko, jak tam przemowa, że tam daje głowa, głowa pełna rymów, że tu kurwa wypijam wszystkich skurwysynów do czynu, do czynu, do tutoru faktów, tutaj zapierdalam, mówię fakcju, czyli tam tu, a może już koniec, powiedz, albo ostatni promień, promień jest ogień, tu na trakach zapierdalam tutaj i to jest powaga, nie łaga, nie lada, kurwa zadanie, wydanie, przydanie, przyznanie do rytmu, rytmu, wytnij tutaj, skrótu, wiem, kurwa wypierdala z butów i tu jeszcze, że tam szczerość, kurwa, proste, że to robię dzieło.
Zapomniałem, żeby.